Na zmiany przyszedł czas, ruszajmy więc. Nie bójcie się, oddajcie głos, tak jest, oddaj głos. Bo nareszcie chwila, by znów bawić się. Gdy wygra Pip, odmieni się wasz los. Na zmianę przyszła pora, na zmiany idzie czas. Będziemy walczyć, wspólny nasz cel. Oddaj głos, pokonać Tiare chcemy i lepszy będzie świat. Nie wspólnie głos oddamy to, nic nie powstrzyma nas, nie. Coś mi się tu nie bardzo zgadza, ja mam chyba wygrać, jasna sprawa. Pipsqueak to wszak nikt zwykły szczur. A diamenty siłą rzeczy są piękne, go zaprzeczy, a więc głos lepiej dać mnie niż temu tu. Głosowanie to rozstrzygnie. Każdy kucyk jakiś skrywa sekret. Tak o tobie myślę. Więc głos na Tiare daj, by wciąż nim był. Bo powiem wreszcie o twojej supersile. O tresce nie wspomnę, jeśli głos będzie na mnie i o zębach nie powiem nic twych. No co wy kucyki, nie słuchajcie jej! W zasięgu zmiany są, przywódca rośnie nowy, opresji powiedz dość, porozum idź do głowy. Nadchodzi nowy dzień, wierzymy mocno, więc już oddaj głos, oddaj głos, zwycięstwo będzie tuż, tuż. Stop, ci, którzy głosowali, niech słuchają. Pip wam coś obieca, a ja wam po prostu dam. Przyda się nowa torba na książki, wiesz? Dam wszystko, co chcecie, bo cóż możliwości ja mam, a wy nie macie. Proszę, masz łakocie, prosto twarz, masz parasol, po co masz się grzać ze mną, dam miło się żyć. Pomogę wam, lecz warunek ma jedna rzecz, że głos wasz na Tiare ma być. Mam niewielką sugestię, o jednym wiedzieć chciej. W tych wyborach zwyciężysz, to pewne, tylko szczery program wreszcie. Nie prosiłam cię o zdanie głosu. Skoro tak traktujesz twoją przyjaciółkę, to ja wybieram Pipsqueaka. Masz głos i nie bój się iść działać. W przeszłości mówmy dziś pas. Masz głos, masz nasz głos. I dość wreszcie już tej tyranii. Powiedz stop, nadzieja rośnie dziś w nas. Masz nasz głos na zmiany, przyszła pora na zmiany, idzie czas. Będziemy walczyć, wspólny nasz cel. Oddaj głos, pokonać Tiare chcemy i lepszy będzie świat. Gdy wspólnie głos oddamy to, nic nie powstrzyma nas, nie. Masz nasz głos!